Niemożliwe stało się możliwe. To znaczy wreszcie można implementować rozwiązania, o których świat zaczął myśleć już w latach 50. i 60. poprzedniego stulecia.
Sztuczna inteligencja generatywna zmienia nam bardzo wiele. Jesteśmy w nowej erze, jak to na dzisiejszej konferencji sformułowaliśmy razem z IBM.
Sztuczna inteligencja i generatywna sztuczna inteligencja z punktu widzenia IBM-a to pakiet watsonx.
Jednym z komponentów platformy watsonx jest moduł watsonx Governance, który w ostatnim czasie cieszy się szczególnie zainteresowaniem wśród naszych klientów w związku z nadchodzącymi regulacjami unijnymi. Ponadto watsonx Governance jest jednym z komponentów platformy BlueBox AI stworzonym przez IBPM, złotego partnera firmy IBM.
Z firmą IBPM współpracujemy już wiele lat, zarówno jeżeli chodzi o posiłkowanie się dodatkowymi osobami w zespołach projektowych, jak i ekspertami przy rozwoju nowych produktów i nowych wdrożeń.
Dzisiaj na premierze produktu przedstawiliśmy główne przypadki użycia, które system realizuje, główne jego funkcjonalności, w szczególności integrację z systemami automatyzującymi pracę typu IBM BAF i z repozytoriami dokumentów takimi jak SharePoint.
W chwili obecnej również firmy patrzą, w jaki sposób mogą skorzystać biznesowo na implementacji rozwiązań opartych o sztuczną inteligencję i zwłaszcza generatywną sztuczną inteligencję.